Witam, zapraszam Państwa na Symfoniczną Rozkładankę, czyli cykl czterech warsztatów online, podczas których zapoznam Państwa z budową orkiestry symfonicznej, jej poszczególnymi sekcjami oraz możliwościami muzycznymi całej orkiestry. Poznamy rolę poszczególnych sekcji instrumentów w orkiestrze symfonicznej oraz w utworze muzycznym. Poznamy zależności między nimi. Przyjrzymy się elementom dzieła muzycznego, czyli z czego się składa takie dzieło? Rytmiki, melodyki, harmonii. Poznamy też różne terminy muzyczne. Allegro, akord durowy, crescendo. Na koniec zobaczymy, jak powstaje utwór muzyczny. Oraz poznamy funkcje takich osób jak ja, czyli dyrygenta, aranżera czy kompozytora. Warsztaty, na które składać się będą cztery audycje tematyczne, będą dostępne bezpłatnie na stronie Miejskiego Centrum Kultury w Tomaszowie Mazowieckim. Na koniec warsztatów mamy dla Państwa mega niespodziankę. Będzie to koncert Młodzieżowej Orkiestry Symfonicznej Tomaszowa Mazowieckiego, podczas którego zaprezentujemy Państwu największe hity muzyki rozrywkowej w symfonicznej aranżacji. Już od 5 października zapraszamy Państwa na cykl warsztatów muzycznych online Symfoniczna Rozkładanka.